Jeśli nie jesteś pewny swojej oferty, klient wyczuje to szybciej niż myślisz. Brak wyników sprzedaży to często nie wina ceny, rynku czy konkurencji. To kwestia tego, jak mówisz o swojej firmie. Bo sprzedaż to transfer entuzjazmu. Jeśli sam nie jesteś przekonany do swojej oferty, nie zbudujesz zaufania, tylko wątpliwości. Klient ma ich wystarczająco dużo, więc nie dokładaj mu nowych. Żadna firma nie jest doskonała, ale lepiej skupiaj się na tym, w czym realnie pomagasz, zamiast na słabych stronach. Widziałem właścicieli, którzy mieli świetne rozwiązania, ale mówili o nich tak, jakby przepraszali, że istnieją. Wątpiący ton, wycofana postawa, wymuszone, niemrawe uśmiechy, poczucie niższości i dziękowanie na każdym kroku oraz brak konkretów i pewności siebie. To postawy, które sabotują sprzedaż i wysyłają klientów wprost do konkurencji. Jeśli chcesz mówić o Twojej firmie z przekonaniem i energią, to obserwuj mój profil po więcej.